Poczucie déjà vu albo dnia świstaka mam z każdą rocznicą Konstytucji trzeciego maja. W tym roku obchodzimy dwieście dwudziestą piątą. Dlaczego déjà vu i Dzień Świstaka? Bo wszystko się powtarza. Powtarza się choćby to, że uchwalanie Konstytucji trzeciego maja w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku odbywało się w kontekście nieustannego odwoływania się do zagranicznych mocodawców. Jedno stronnictwo zawierało jakieś pakty, czyli to królewskie, z Prusami, inne stronnictwo przeciwne królowi paktowało z Rosją, co nie było trudne, bo w gruncie rzeczy od kilkunastu lat już Rosja była formalnym protektorem Polski, a Rzeczpospolita rosyjską kolonią. Byliśmy już kilkanaście lat po pierwszym rozbiorze Polski. I ten czynnik zewnętrzny zawsze wtedy, kiedy w Polsce dzieją się istotne przemiany, jest istotny, ważny i to jest niedobrze, ponieważ odwoływanie się do obcych mocarstw, do obcych państw wprawia w drżenie społeczeństwo, powoduje, że niejasne są interesy, jakie za tym stoją. Przecież nie można naiwnie sądzić, że obcy mocodawcy wyłącznie dbają o dobro Rzeczpospolitej. To by była gruba przesada i nigdy w historii tak nie było. Twórcy Konstytucji trzeciego maja przyjęli dokument nowoczesny, ale bez przesady. Wcześniejsza Konstytucja Stanów Zjednoczonych była znacznie nowocześniejsza, pisana innym współczesnym językiem. Ten język był u nas jednak dość anachroniczny. Późniejsza o parę miesięcy konstytucja francuska również była znacznie nowocześniejsza i to mimo, że twórcy polskiej konstytucji odwoływali się do francuskiego oświecenia. Ta konstytucja generalnie wprowadziła trzy rzeczy. Po pierwsze, unitarne państwo. Wcześniej Polska była jednak federacją, natomiast konstytucja zakładała, że państwo będzie znacznie bardziej spójne i jednolite. Po drugie, ona wprowadzała dość nowoczesne jak na owe czasy pojęcie narodu, który znacznie został poszerzony, bo nie obejmował tylko szlachty, zresztą prawa odebrano drobnej szlachcie, tej nieposiadającej majątku, czyli status urodzenia został zastąpiony statusem posiadania z obietnicą uwzględnienia jako narodu także chłopstwa, bo mieszczaństwo w artykule trzecim zostało uwzględnione i prawa były coraz szersze tej klasie społecznej przyznawane. Po trzecie wreszcie nowoczesne i chyba najbardziej nowoczesne w tej konstytucji było to, że ona uznawała, że nie ma świętych praw, że prawa trzeba zmieniać w zależności od czasu historycznego. To nie są artykuły henrykowskie, które przetrwały kilka wieków, to jest umowa społeczna. I w tym sensie to była konstytucja nowoczesna, bo zakładała, że co dwadzieścia pięć lat będzie przegląd. Jeśli myślę o tamtej konstytucji, to przypomina mi się obecny nabożny stosunek do konstytucji, której podobno nie możemy zmieniać. Powinniśmy zmieniać i to w cyklu znacznie częstszym niż tylko piętnaście lat. I czego powinniśmy się nauczyć z tej lekcji tamtej konstytucji i obecnych rozważań o konstytucji? Po pierwsze, żeby nie odwoływać się do zagranicy, bo to wyłącznie szkodzi. Po drugie, żeby dbać o obronność i o armię, ponieważ obrońcy Konstytucji trzeciego maja przegrali z rosyjską nawałą, z rosyjską armią, bo polskie wojsko było słabe, zebrano go zaledwie czterdzieści tysięcy. Jeśli będziemy dbali o suwerenność polityczną i o własną armię, niebezpieczeństwa takie, jakie nastąpiły kilkanaście miesięcy po przyjęciu Konstytucji trzeciego maja, da się uniknąć.